Sewerynie, czytam pytanie za milion złotych. Drugi sezon Milionerów Net rozpocznie się dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, trzydziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a może trzydziestego drugiego grudnia dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku.
Wezmę koło ratunkowe pół na pół.
W takim razie odrzućmy dwie błędne odpowiedzi. Pozostało A oraz D.
Odpowiadam dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i to jest moja ostateczna odpowiedź.
W takim razie zaznaczmy dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wygrałeś milion złotych!
Hurra! Jest! Hurra! Dzięki bardzo.
Właśnie tak, moi drodzy widzowie, startujemy dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z nowym sezonem Milionerów Net. Wy nie możecie tego przegapić!